A gdybym powiedział ci coś, co zamraża powietrze, zanim pojawi się jakakolwiek myśl? Że największe więzienie w twoim życiu nie ma drzwi,
murów ani krat, że nie zdając sobie z tego sprawy,
możesz być zakochany we własnej przeszłości. Oddychaj, po prostu oddychaj, bo każda myśl, która powtarza starą historię, to klucz obracający się w tej samej kłódce. Każde przeżyte na nowo uczucie to echo, które więzi jutro w kształcie wczoraj. Boli kropki i właśnie dlatego prawie nikt nie ma odwagi tego przyznać. Teraz, zanim zrobisz cokolwiek innego, zamknij oczy na świat. Wyobraź sobie, że ten dźwięk to niezwykły film, to zakazany szept. Tutaj każde słowo jest paktem. Jeśli coś w tobie się poruszyło, nie traktuj tego jak zwykłej ciekawości. Traktuj to jako znak. Zasubskrybuj. Ale nie jak ktoś, kto po prostu obserwuje kanał. Uczyń z tego niewidzialną przysięgę, tajemny pakt z wszechświatem. Gest cichy, który oznajmia: jestem gotów, by przejść na drugą stronę. Pozostań do końca, bo ostatnie objawienie nie jest zdaniem. To portal. I gdy go przekroczysz, to, co dziś nazywasz ja, nigdy już nie będzie tym samym. Ludzie budzą się
i zanim jeszcze otworzą oczy, już myślą o problemach. Problemy to obwody, żywe wspomnienia w mózgu. Każde wspomnienie łączy się z miejscami,
twarzami i chwilami, a jeśli mózg jest archiwum przeszłości, to w momencie, gdy wspominasz, zaczynasz dzień uwięziony we wczoraj. Każde wspomnienie niesie emocje, a emocja to ostateczny produkt doświadczenia. Więc w chwili,
gdy ożywiasz problem, chemia ciała się zmienia, pojawia się smutek,
lęk, ból, a to, co myślisz i co czujesz, tworzy twój stan istnienia. Jeśli zaczynasz dzień w tych emocjach, programujesz przyszłość podpisem przeszłości, potem przychodzi rutyna, telefon, wiadomości, media społecznościowe, wiadomości ze świata, każde dotknięcie wzmacnia te same ścieżki neuronowe. Wstajesz z tego samego boku łóżka, bierzesz prysznic w ten sam sposób, ta sama kawa, ta sama droga, ci sami ludzie, którzy uruchamiają te same emocjonalne przyciski.
Wszystko to staje się nieświadomym programem, oprogramowaniem działającym bez przerwy. A gdy nadchodzi moment zmiany, powtarzalność zamienia się w prawo, życie zaczyna się powtarzać. Do 35 roku życia aż 95% tego, kim jesteśmy, to zestaw zapamiętanych zachowań, emocjonalnych reakcji, zakorzenionych postaw i ukrytych przekonań. Możemy mówić świadomie: chcę być szczęśliwy, chcę być wolny, ale ciało, trenowane przez dekady, działa w zupełnie innej częstotliwości. Sługa stał się panem, a umysł, który miał prowadzić, został przejęty przez ciało. Kiedy próbujesz się zmienić, ciało woła z powrotem. Nagle przychodzi fala lęku, ukłucie winy, nieoczekiwany napad niepokoju. To nie przypadek, to przeszłość próbuje się odrodzić. Większość się poddaje, bo to, co nieznane, przeraża, to terytorium bez gruntu, a dla ciała uzależnionego od dawnych emocji nawet ból znany wydaje się bezpieczniejszy niż pustka. Ale za każdym razem, gdy to zauważasz i nie wracasz, ta chwila, choć może wydawać się mała, jest ogromnym zwycięstwem. Te niewidzialne zwycięstwa budują nową drogę. Aż pewnego dnia budzisz się i uświadamiasz sobie,
Że nie szukasz już tylko zdrowia, pieniędzy czy wolności. Stajesz się kimś,
kogo nie da się zatrzymać. Jak przerwać ten cykl? Trzeba przekroczyć barierę między świadomym a podświadomym umysł analityczny. I tu medytacja staje się kluczem. Kiedy spowalniasz fale mózgowe, schodzisz do systemu operacyjnego umysłu. To w tej cichej przestrzeni mogą zacząć się głębokie zmiany, ale większość czeka na wstrząs. Chorobę,
stratę, traumę. Czekają na ból, by w końcu ruszyć. Dlaczego czekać?
Można uczyć się i zmieniać z poziomu inspiracji, a nie tylko cierpienia. Większość ludzi spędza 70% życia w trybie przetrwania, uwarunkowani lękiem, przewidują najgorsze scenariusze na podstawie dawnych wspomnień. W ten sposób Nieświadomie wybierają najgorszy możliwy rezultat w polu kwantowym. A ciało, karmione tą chemią, zaczyna reagować samo. Ataki paniki, chroniczny niepokój bez zrozumienia. Dlaczego? Ciało szuka codziennej dawki znajomych emocji. Ocenianie, irytacja, cierpienie. Wszystko staje się paliwem podtrzymującym program. Ale istnieje inna droga. Najlepszy sposób, by przewidzieć przyszłość, to stworzyć ją nie z tego, co znane, lecz z nieznanego. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że już żyjesz tą zmianą, której pragniesz. Poczuj przestrzeń, wsłuchaj się w dźwięki. Dotknij tej sceny umysłem. Twój mózg nie odróżnia tego, co realne, od tego, co intensywnie wyobrażone. Każda próba uruchamia i łączy nowe obwody. Każdy obwód staje się nowym programem. W ten sposób sprzęt mózgu przekształca się w oprogramowanie przyszłości, a ciało uczy się czuć dziś to, co miało być przeżyte dopiero jutro. Oddychaj dalej z tą żywą sceną w sobie. Zobacz kolory, usłysz dźwięki, poczuj temperaturę. Twój mózg nie odróżnia rzeczywistości od wyobraźni. Gdy emocja jest silna i im bardziej czujesz, że to już się wydarzyło, tym głębiej ciało zapisuje tę prawdę. To jest cicha praca, która tworzy losy. Nie chodzi o to, by czekać, aż życie się zmieni, aby potem poczuć radość. Chodzi o to, by czuć radość teraz, by życie musiało się zmienić. Powtarzając ten wewnętrzny trening, zauważasz, że coś nowego się otwiera. Przestrzeń jasności, zaufanie, które nie potrzebuje dowodów zewnętrznych. W tym punkcie przyszłość zaczyna stawać się wspomnieniem tak realnym dla mózgu, jak przeszłość, która wcześniej cię więziła. To, co było próbą, staje się naturą, to, co było wysiłkiem, staje się tożsamością.
Tutaj mózg przestaje być zapisem tego, co było, a staje się mapą tego, co ma nadejść. Ale zanim nowa rzeczywistość pojawi się w świecie fizycznym, pojawia się przestrzeń, która wygląda na pustkę, cisza, w której zmysły nie dają żadnego znaku. Stary umysł nazywa to porażką, ale w rzeczywistości jest to łono stworzenia. Pozostań tam. To miejsce, w którym pole kwantowe porusza się niewidzialnie. To pustka, która zawiera wszystkie możliwości. Większość nie wytrzymuje i wraca do dawnego ja. Ale ci, którzy potrafią znieść brak dowodów, mówią wszechświatowi: ufam, już jestem. Każda sekunda, w której trwasz, to zasiane nasiono nowej rzeczywistości. To tutaj zaczynają kiełkować synchroniczności, nieoczekiwane zaproszenie,
Nieprawdopodobne spotkanie, ścieżka, która otwiera się bez wysiłku. To nie jest przypadek. To odpowiedź pola na twoją nową częstotliwość. Ten,
kto przechodzi przez tę pustkę, patrzy wstecz i rozumie. To chwile bólu otworzyły drzwi, niełatwe zwycięstwa. Za każdym razem, gdy odmawiałeś oddania swojej mocy, za każdym razem, gdy brałeś głęboki oddech i nie ulegałeś gniewowi ani lękowi, wszechświat rejestrował postęp. Jedni nazywają ten punkt oświeceniem,
inni koherencją. Nazwa ma niewielkie znaczenie. To moment,
w którym rozumiesz, że niczego nie trzeba wymazywać. Wszystko, nawet to, co wydawało się niesprawiedliwe, było konieczne, by doprowadzić cię dokładnie tutaj. W tym stanie obfitość przestaje być listą dóbr. Staje się cichą pewnością, że masz więcej niż potrzebujesz. Pełnią, która nie zależy od samochodów, domów ani tytułów, czymś, czego nikt, absolutnie nikt nie może ci odebrać. A kiedy wreszcie masz wszystko, o czym kiedyś marzyłeś, pojawia się niespodziewane pytanie: jak mogę służyć? Jak mogę pomnażać życie? To znak, że nie brak, lecz ekspansja jest twoją siłą napędową.
Tworzenie staje się naturalne. Tworzysz, bo to twoja istota wzrastania. Gdy coś staje się przewidywalne,
nie ma frustracji, jest tylko zaproszenie do nowej przygody. Od tego momentu każda myśl jest rozkazem. Każde wzniosłe uczucie jest kodem. Ciało i umysł pracują jak jedno pole. To,
co wcześniej było poszukiwaniem, zamienia się w przepływ. Przyszłość nie znajduje się już przed tobą, rodzi się w każdej chwili. Stajesz się kimś, kogo przeszłość nie dosięgnie. Żadna osoba, żadne okoliczności, żadne wspomnienia nie mogą ściągnąć cię z powrotem. Posłuchaj sercem. To, czego szukasz, nigdy nie było wydarzeniem na zewnątrz. To stan istnienia w tobie. Myśli są językiem mózgu, uczucia językiem ciała. Razem tworzą pole rzeczywistości, w którym żyjesz. Gdy odczuwasz wdzięczność, miłość i radość, zanim coś się wydarzy, tworzenie jest już dokonane. W tym punkcie czas przestaje być linią, a staje się obecną chwilą. Dlatego ta podróż nie dotyczy posiadania idealnego zdrowia, nieskończonych pieniędzy czy nieskazitelnych relacji. Chodzi o to,
kim się stajesz w tym procesie. Kiedy to nowe ty się wyłania, całe życie reorganizuje się,
by odzwierciedlić twoją wibrację i nic, absolutnie nic, nie może unieważnić tego, co zostało przebudzone. Cisza, oddychaj, poczuj życie, które pulsuje niezależnie od przyszłości. Portal jest otwarty. Jeśli każde słowo znalazło w tobie echo,
nie zamykaj tych drzwi. Polub ten film. Podziel się nim z tymi, którzy muszą przypomnieć sobie,
kim są, i zostaw swój komentarz jako pieczęć tej tajemnej umowy. To nie jest gest dla algorytmu. To deklaracja dla wszechświata: jestem kreacją, którą wybieram, by żyć. Już rozpocząłeś tę transformację. Teraz powrót jest niemożliwy.